Na rysunku widzimy wykresy dwóch funkcji. To jest wykres funkcji f. Drugi wykres, ten niebieski, jest wykresem funkcji g. My mamy go narysować na podstawie wykresu funkcji f. I robimy to w ten sposób, że patrzymy na wzór funkcji g i widzimy, że ta funkcja powstaje w wyniku przesunięcia funkcji f o dwie jednostki w prawo. Jeżeli mamy takie wyrażenie zapisane w nawiasie, to oznacza, że funkcję f musimy przesunąć o dwie jednostki w prawo. No, dziwnie to wygląda ze względu na to, że tutaj mamy znak minus. Domyślam się, że jest takie dziwne uczucie, dlaczego w prawo, jeżeli tu jest minus. Tak jest. Jeżeli przesuwamy się w prawo, to tutaj zawsze będzie minus. Gdybyśmy chcieli przesunąć się w lewo, to wtedy tutaj byłby znak plus. Jeszcze do tego dojdziemy. Więc tak będzie wyglądać wykres funkcji g po przesunięciu o dwie jednostki w prawo. Drugą częścią w tym rozwiązaniu będzie jeszcze zapisanie dziedziny funkcji g. Dziedzinę funkcji odczytujemy na osi x, czyli patrzymy na skrajne punkty występujące w funkcji g i odczytujemy współrzędne xowe tych punktów. Tutaj mamy minus dwójkę, tutaj plus szóstkę, więc będzie to przedział od minus 2 do 6 włącznie. Jest to przedział obustronnie domknięty, świadczą o tym takie nawiasy kwadratowe. No i to tyle w tej części rozwiązania.